Mamma mia, witamy w pizzerii Gaenali Chocolate Pretoria.
To jest Gaenari!
Witamy w pizzerii, zapraszam, zapraszam. Oferujemy tutaj frytasy, oferujemy napoje gazowane i pizzę, przepyszne, wszystko bellissimo, tutti frutti, dolce vita.
Poczekaj. Tutaj...
Co my tu robimy?
To ja już nalewam picie.
Bo nie żeby coś, ale zatrudnili nas i tak w sumie trochę nie wiem, jak się robi pizzę. Robiłeś kiedyś pizzę?
A...
Poczekaj, obstawiam, że trzeba wałkować.
Wiesz co, ja na razie wiem, jak ogarniać maszynę tutaj do lania coli.
Okej. Sos i ser?
Proszę, czoklet, wiesz co, może ty tutaj się zajmuj klientami, ja ci...
Hej, robię, patrz, wychodzi mi, wychodzi mi, zobacz, to wygląda jak pizza.
Co? A, wspaniale, to jeszcze kolejną trzeba, to może ja zrobię kolejną, tutaj jest chyba ciasto?
Do piekarnika? Ja mam, spokojnie, ja tu zrobię tą drugą.
A, to mógłbyś dać jej picie, ponieważ ja się boję jeszcze rozmawiać z klientami.
To poczekaj, ja tutaj, pyk.
Rzuciłam ci picie jak coś.
Okej.
Takie trochę z podłogi, ale na pewno smakuje wspaniale.
Pyk.
To już kolejna osoba!
Picie, tu się już...
<gasps> My cały czas rozmawialiśmy z tym panem, a nie z klientką.
Hej, my jesteśmy tacy popularni, ja nie wiem skąd oni wiedzą o naszej pizzerii.
To pewnie przez ulotki.
Myślisz? Ja wiem dlaczego.
Tak, wiesz co? Co?
Oni po prostu subskrybują nasz kanał.
Co?
Mam nadzieję, że każdy subskrybuje nasz kanał. Mam nadzieję, że ty też, osobo, która to ogląda, subskrybujesz kanał.
A.
To jest bardzo ważne, aby filmy się pojawiały, więc dostaniecie za darmo pizzę.
To wtedy też przyjdzie właśnie jakaś taka ulotka.
O, w promocji, zniżkę.
I ulotka o naszej nowej restauracji.
Zniżkę nasza Mario Luigi Tutti Frutti Italiano Dolce Vita.
Czy w ogóle twoja pizza się nie...
Me gusta.
Właśnie.
Proszę bardzo. Dwie pizze, tak?
Tak.
I jakieś frytasy do tego?
Voila!
Nie, wszystko.
Nie.
Pyk. Halo? Przepana. O!
O, dziękuję, bardzo ładnie.
Thank you! Dostaliśmy 7 złota.
A, okej, tutaj trzeba...
Okej, dwa razy frytki.
To ja zrobię frytki, ja zrobię frytki.
Okej, a ja robię dwa razy pizzę.
Bo chyba trzeba tak je pociąć, tak?
Pizzeria! Mamma mia! Pizzeria!
A wiesz co, to ja ci powiem, że tutaj z naszym doświadczeniem w restauracjach coraz chyba lepiej nam idzie.
Tak, tak. I pamiętaj, żeby wykrzykiwać przypadkowe włoskie słowa, bo dzięki temu będziemy, wiesz, bardziej...
I bardziej restauracyjni, tak, rozumiem, rozumiem.
Tak, tak, tak. Będą, wiesz, jak prawdziwa włoska restauracja. Mamma mia!
Trzymaj frytki.
O, a to po prostu klip, oddaj na tackę.
Nie, bo ja się boję rozmawiać z klientami. Ja jestem po prostu nieśmiała na razie.
No dobra, no dobra. Dobra, druga pizza. Tutti frutti! Prosciutto grana padano!
Ja uwielbiam Grana Padano.
Margherita!
Parmezan! Trzymaj! Frytki są dla ciebie. I to już chyba wszystko tutaj z tej, od tego od tej klientki.
To tyle? Pizza...
Czekaj, ty jej dałeś pizzę dosłownie bez niczego?
Nie.
No patrz.
No mam normalnie.
A, okej.
Halo?
A, no, proszę pani?
Pyk. O, thank you, super.
Wiesz co, dla mnie ona była taka blada. Myślałam, że nic jej nie dałeś. Okej.
Dwa razy soda, cztery razy soda?
To ja robię sodę.
Nie, dwa razy. Ojejku, jakaś pizza skomplikowana, dobra.
What? Pepperoni!
Mamy ciasto.
Oh, nie wiem, czy sobie z tym poradzisz, czoklet.
Poradzę sobie. Mamma mia, ktoś mi przebił oponę w moim Fiat Uno.
A Ferrari!
Pamiętaj, pamiętaj, wykrzykuj przypadkowe włoskie słowa.
To trzymaj... A, ty już robisz.
O, jeszcze to, pyk.
Okej, to jak skończysz, to ci rzucę napoje.
Proszę bardzo, niech się pizza robi.
Trzymaj napoje.
A tak rzucasz na ziemię? Jeszcze się zorientują.
Nic nie widzą przecież.
Proszę bardzo, pyk, pyk, okej.
Jak tam ta pizza się robi? Ta pizza!
Moja się... Zaraz będzie gotowa, zaraz będzie gotowa, come on. Come on.
W ogóle myślisz, że jeżeli będziemy sobie tutaj dobrze radzić, to nasza malusieńka pizzeria się rozbuduje?
Dalej. Myślę, że patrz. O. Myślę, że będziemy może w jakiejś galerii handlowej albo coś. Proszę bardzo. Ej, mamy 18 zł, dobrze nam idzie.
I to kolejny, zobacz, to kolejny klient. Okej, to ja w takim razie ja robię fryteczki.
Witam we włoskiej restauracji Pretoria Gaenali
Tak. O. Pretoria Gaenali?
Pretoria Gaenali Chocolate Il Cosa Nostra El Capone.
Wiesz co, to może ty zrób pizzę. Ty zrób pizzę, ja się tutaj zajmę frytkami oraz napojem.
Pizza, sos i ser, okej. Dobra.
Ale powiem ci, że ja czekam, aż skończymy ten dzień i żeby szef zobaczył, jak bardzo dobrze nam idzie. I wtedy na pewno da nam jakąś, wiesz, dokładnie, na 100%.
Awans? Myślisz, że dostaniemy awans? Oby. Proszę bardzo. Wkładamy do piekarnika. Czekaj, co mogę wykrzyczeć po włosku, żeby było, że to jest włoska restauracja?
A możesz po prostu...
Mamma mia, Juventus przegrał!
Proszę, proszę, daję ci kolejne te. Wiesz co, możesz po prostu siedzieć cicho, to też nie będzie...
Okej. Już. Pizza gotowa.
Tak? Tak? <laughs>
<laughs> Pizza gotowa. Dwa razy frytki, pizza i
Znaczy wiesz, ja nie chcę, żebyś tak jakby źle zrozumiał, mi się bardzo podoba twój akcent.
dwa razy napoje. Pizzeria zamknięta, szybko!
Nie! Nie, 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 kliknęłam, poczekaj.
Szybko, szybko. Dawaj.
Okej, dobra, trzymaj jedno czerwone.
Ale po prostu prawym przyciskiem możesz kliknąć. Pyk.
Nie, bo ja się boję, że ja nacisnę czymś innym i się zepsuje.
Proszę, pyk. Pryk.
Dzień dobry, do widzenia.
Dla pani.
Jest pan ostatni klient, a jest pani ostatnim klientem.
25 mamy.
Jas! Świecie nam poszło, hej.
Ej, bardzo dobrze.
Piona!
Skip night, okej.
Piona! Piona!
Taka włoska.
A.
Mamma mia. Next day, uwaga. Halo? Pizza italiana! Zapraszam!
Czyżby ulotki tym razem... A, ulotki podziałały, zobacz, nawet bliźniacy do nas przyszli.
Ojejku, dwa razy frytki, dwa razy soda, dobra.
Dobra, ja robię frytki, ja robię sodę.
A ja robię... Czekaj, ja pizzę. Ej, to ja tylko pizzę będę robił.
No dobra. No dobra, ja tutaj świecę też uśmiechem, nie?
Absolutnie, słuchaj, ty jesteś i...
Jestem też kelnerem, więc w sumie proszę bardzo, ale daj mi też zrobić trochę frytki i sodę, bo bym pokazał przynajmniej widzom, jak to wygląda.
Tak, dokładnie, więc... A, dobra, no to w takim razie ja tutaj dokończę frytki i ty kolejne możesz zrobić, a ja zrobię pizzę, okej?
Okej, to znaczy pizza już się gotuje, więc...
Tak, ale po tym dalszym kliencie trzymaj frytki i trzymaj picie.
Dobra, poczekaj. Tu jest napój. Picie, daj picie, daj pićku.
I picie i frytuszki.
I picie, i frytuszki, picie, frytuszki. I teraz tak. Trzeba jeszcze... Czy to już wszystko?
Tak, pizza już się robi w piekarniku i przy kolejnym kliencie, jeżeli będzie chciał inne rzeczy, to po prostu ja się zajmę pizzą, okej?
Okej. Pizzeria! Pyk, pyk. Dobra. U naszego...
I tym razem co pan chce? Okej, on chce tylko pizzę, dobra, nieważne.
Pizza dwa razy frytki.
A, okej, to w takim razie ty zrób frytki. Nie, raz frytki.
Nie, raz fryt. Dobra, raz frytki. W takim razie fryteczki się robi w ten sposób. Ciach, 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 ciach. Ciachu, ciachu. Wkładamy tu. Bierzemy sobie opakowanie na fryteczki. I...
I?
Mamma mia!
No poczekaj trochę, te ziemniaki muszą do siebie dojść, prawda?
O! Fryteczki świeżo. Ej, chciałem takie frytki sobie takie świeżo z oleju zjeść.
Ej, ja też nie zjedliśmy obiadu jeszcze, to jest tragedia, żeby pracować w restauracji bez obiadu.
No, głodni jesteśmy. Zróbmy sobie pizzę jeszcze jedną tutaj taką dla nas, co?
O, a to nie, bo będzie...
Hej, w ogóle, gaenali, to jakoś wyglądasz inaczej?
Trzymaj.
Jakbyś miała, nie wiem, jakieś włosy takie?
A no tak, byłam ostatnio...
Ta pizza mi się nie chce postawić.
A, nie wiem dlaczego.
Postaw ją.
Prawym?
Tak, tylko nie tą, nie tą. Dałaś mu pustą.
Nie, ona jest w porządku. Po prostu dla drugiej osoby jest taka blada bardzo.
Okej, to mi... Coś się psuje. Dobra. Pizza... Dobra, to teraz dwa razy red soda dam.
A, to ty teraz... Dobra, to ja się w takim razie zajmę pizzą ponownie.
Pyk. Pyk. O nie.
Cheese.
Klik.
Cheese.
Pierwszy raz red soda.
Sos.
Halo?
Pepperoni.
Raz. Drugi raz red soda. O nie, nie to.
I peppers. Okej, czyli wszystko... O, czoklet, coś ci tutaj uciekło.
Wiem, wiem, opakowanie wyrzuciłem, bo mi do ręki się przykleiło. Jakieś w tłuszczu jest, nie wiem.
Juuu, to wszystko, musisz to wytrzeć, zanim to damy klientowi.
Pyk. Drugi raz. Pizzę masz?
Tak, już się robi. A tak w ogóle, bo jeszcze nie powiedziałam ci, byłam u fryzjera i delikatnie przyciemniłam sobie włosy.
W takim razie kroję. O! O, ej, ładnie wygląda. Ej, patrz, w ogóle ręce ci widać. Widać, że sobie rękawy podwinęłaś w końcu. Delikatnie ci widać dłonie.
A nie patrz, to takie, wiesz, wrażliwe.
No, hej, w końcu jak będziesz dawała kciuka w górę, to będzie widać, że dajesz kciuka w górę.
Proszę bardzo, pizza jest i soda?
<laughs> Frytki, pyk. Okej, wszystko gotowe.
Hej! Hej! No po prostu powinniśmy dostać tutaj dyplom najlepszego pracownika miesiąca.
Dobra. Chwila, co my tu mamy?
Dobra, to ja robię pizzę. Czy ty tym razem chcesz zrobić?
Okej. Napój czerwony.
Boom. Frytasy. Ciach. W ogóle ta lodówka trochę nam się tutaj... Nie wiem... Chłodzi się trochę. Dobra, to jako klimatyzacja działa, bo się nie da jej zamknąć chyba.
A, tak. Po prostu, wiesz, przemilczmy to, to nie jest nasza lodówka.
Pyk.
Jeżeli to by była nasza lodówka, to na pewno już by się zepsuła, ale najwyraźniej to jest, wiesz, taka bardzo droga w restauracji.
Dobra, frytasy. Niech się frytasy robią. Dobra, frytasy. Frytasy są gotowe?
Come on.
Co z...
So? A ty klik...
Może, ej, a jakby się je dłużej przytrzymało, to będą bardziej chrupiące.
Czoklet nie. Nie rób tego. Wydaje mi się, że to gorzej.
Come on.
Już pizza jest zrobiona, także...
Dobra. Okej, czyli tylko frytki.
Mhm.
Halo, O. To są frytki, które wyszły z...
Wow, przepyszne!
To może jednak nie czekajmy, aż się przyrumienią bardziej.
Ale chrupiące! Wiesz co, no musisz szybciej to robić, ponieważ boję się, że tutaj inni klienci, zobacz, już inni klienci czekają, a ty robisz te węgle?
No już, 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 już. Proszę. Come on. Dobra.
No dobra, już szybko.
Pyk, pyk.
I kolejny klient. O, na szczęście kolejny. O, jeszcze kolejny czeka czoklet. Tutaj naprawdę jesteśmy bardzo popularni.
Dwa. Nie, jedną pizzę tylko chcę.
Dobra, ja już tą pizzę robię w takim razie.
Okej.
Szybciutko. Chyba że... Okej.
Okej. I czekamy.
I hops, niestety. To w takim razie jako tutaj kelner możesz porozmawiać z tą panią, żeby troszeczkę zająć czas.
To akurat łatwe, łatwe zamówienie bardzo. Mamma mia.
Tylko nie flirtuj!
Jak się po włosku, jak jest dziewczyna po włosku? Bella donna?
Bella to piękna jest.
Bella donna, Bella donna, Chiquita!
Bella to jest piękna. Nieważne.
Nie, Chiquita.
Niech pani sobie już idzie, dziękuję. Trzymaj pieniądze.
Okej. Jak ją tu mogę? O nie, już koniec. Nie, dobra, jeszcze możemy zrobić ostatnie.
Jeszcze dwa razy to ty rób te.
Robię frytki. Możemy jeszcze po zamknięciu mu szybko dostarczyć.
To ja robię pizzę.
Pyk. O.
Sosik oraz ser. I wkładamy oraz kolejną można od razu zacząć, czyli robimy ciach, ciach i wszystko jest w porządku.
Uwaga, uwaga. Dajesz.
No robię wszystko!
Szybko. A to nie ja mówię sam do siebie. Dajesz do frytek, mówię, żeby się dały się i zrobiły, żeby się.
A, do frytek, rozumiem. A rozumieją cię w ogóle te frytki?
Mam jedne już. I drugie. Czekamy, zaraz będą.
Tak, to teraz czekamy tylko na piec, aż się ogarnie.
<laughs> Jak to wygląda, jakbyś tak się patrzyła, taka głodna przez szybkę.
O! No niestety, przez szybkę tej mikrofali. Wiesz co, ja nie mogę trzymać dwóch pizz, więc mogę ci oddać tę jeszcze niezrobioną, a oraz...
Dobra. Okej.
Ja wciąż nie mogę jej zabrać.
Chwila. To daj...
Może rzuć mi tą pizzę.
Aha, trzeba wyrzucić jedną niezrobioną.
O, <gasps> naprawdę?
Tak.
O nie! Dobra, to ja jej dałam, no to w takim razie muszę szybko zrobić kolejną, no.
O nie!
Czoklet, czy ty ją wysłałeś bez...
Myślałem, że jedna pizza tylko.
Były dwie!
O.
O!
Myślisz, że się szef nie wkurzy?
Jeżeli się wkurzy, to...
Dobra, ostatni dzień. W takim razie spróbujemy. Tym razem musimy zrobić wszystko idealnie i wszystko perfekcyjnie.
Może tym razem dadzą nam awans, co?
Mam nadzieję. Uwaga.
O, witam! Może jak jakiś Pavarotti, jak będę śpiewał, co? To będzie tak...
Nie, proszę nie. Dobra, ja już pizzę robię.
Soda, soda, fries, fries. Dobra.
To może wiesz co, zamieńmy się. Ty siedź przy pizzy, a ja tym razem zajmę się...
Okej. Ja jestem pizza makerem profesjonalnym, proszę bardzo. Pizza maker. Boom, boom. Ciach.
O, tutaj fryteczki.
Co tu się w tej pizzy? Co to za pizza tutaj jest?
To jest sos i cheese po prostu.
Tu jakaś pizza w środku jest.
Naprawdę? Nie, to jest zwykła, po prostu ci się wydaje.
Czy mi się... O co chodzi?
A nie wiem, może coś po prostu w piecu coś jest tak? Okej, dobra, ja mam pizzę, więc jej oddaję.
Dobra, dobra.
I jeszcze musimy orange soda.
Ale to jest jakaś... Co to jest za pizza? To jest pusta pizza w tym.
Nie, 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 ta jest normalna, uwierz mi. Po prostu dla drugiej osoby wydaje się być, wiesz, taka blada, ale to są różne smaki po prostu.
Okej. Okej. Okej, to jest coś dziwnego.
Okej, soda? Soda?
W takim razie... Ja tu mam... Chwilę, ale ja tu pizzę zrobiłem. To jest ta pizza, którą robiłem, a ta, co tutaj była, to była jakaś inna.
To była moja.
Ona była taka sama?
Tak.
Dobra, no to pyk.
Mamy pieniążki.
Okej.
I może tym, słuchaj, może ten pan chce pizzę.
O nie, ta osoba chce inną pizzę.
O nie, to musisz ją wyrzucić. Dobra, to ja robię...
Dobra.
Ej, ja robię, mówię. Znaczy ja mówię dobra. Ty mówisz też dobra? Jesteśmy oboje dobre?
Dwa razy frytki.
Tak, to ja robię frytuszki.
Pyk, pyk. Potrzebujemy jeszcze papryczki. Potrzebujemy jeszcze pepperoni.
Wiesz co, ja tutaj jestem w ogóle wkurzona, dlatego że nie mam najlepszej pizzy, która istnieje, czyli pizzy z ananasem.
Ciach. Wiesz, że właśnie wypowiedziałaś wojnę, nie dość, że Włochom, to jeszcze wypowiedziałaś wojnę połowie naszych widzów.
Ale ja uwielbiam ananasa. Ale, come on, ja uwielbiam Hej!
Napiszcie w komentarzu, słuchajcie, czy lubicie pizzę hawajską, czyli pizzę z ananasem, bo są zdania bardzo podzielone, niektórzy kochają, niektórzy nienawidzą, my akurat chyba lubimy.
Jaka jest wasza ulubiona pizza? Ja uwielbiam. To jest moja ulubiona pizza ever.
Poczekaj, pizza gotowa, pizza gotowa.
A kolejna moja ulubiona pizza to jest taka najzwyklejsza.
Jeszcze tylko soda, tak?
Tak, soda już się robi.
Okej.
O, proszę bardzo. I voilà! Możesz tutaj pana pożegnać.
Klik. Do widzenia.
Tak w ogóle to trzymaj kasę tutaj.
O, dziękuję, dziękuję za rzucanie.
Ja jej nie chcę jej brać. Robisz pizzę?
Dobra, poczekaj, pizza znowu z sosem i ze wszystkim. Okej. W takim razie pyk, pyk, pyk.
Wracając, moja ulubiona pizza to jest kurczak i pieczarki na przykład. To są też przepyszne.
Najlepsze to są serowe albo z jakimiś takimi bardzo dziwnymi rzeczami. Ja bardzo lubię takie eksperymentalne pizze.
Hej, a co je... Ja to bym zjadła pizzę.
Co?
Ja to bym zjadła pizzę na obiad.
Ja też bym zjadł pizzę.
Ale nie możemy ich jeść, bo...
Zrób... No, a jak poliżę?
Nie, nie możesz, bo... Nie, no co ty?
A jak sobie a jak ugryzę kawałek, powiem, że to myszy?
Że to szczur.
Szczur.
<laughs> Nie ma takiej opcji, czoklet. Dobra, ja już skończyłam, tylko pizzę daj i zakończyliśmy tutaj tego klienta.
No dobra. Okej. W takim razie pyk.
To źle zabrzmiało, zakończyliśmy tego klienta. Proszę wyjść!
Dobra.
O, i jakiś klient? O, kolejna pani.
O.
Wiesz co, wydaje mi się, że tutaj ci sami cały czas osoby przychodzą, po prostu tak bardzo... Bo, dobra, to ja robię fryteczki.
O nie, dwie pizze. Dobra, ja biorę pyk, pyk, pyk.
A poradzisz sobie z dwoma pizzami, bo to jest w sumie duża odpowiedzialność, wiesz?
Spokojnie, ja nie takie rzeczy robiłem.
A jakie rzeczy inne robiłeś?
Kanapki.
<laughs> Herbatę. <laughs>
Herbatę. Kawę.
Zupę jakąś kiedykolwiek zrobiłeś? Już fryteczki są, także jak skończysz pizzę, to możemy zakończyć tego klienta ponownie.
Okej. Znaczy nie, dwie trzeba mieć. O, w sumie mogę zrobić drugą.
Tak, to ty rób... Nie, bo nie będziesz mógł trzymać dwóch.
A, okej.
To może ja zrobię, co?
Dobra.
To trzeba hops, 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 hops.
Pizzeria italiana, proszę bardzo.
Ten, ten oraz ten.
O.
I wkładam ją do pieca.
Okej.
Proszę sekundę poczekać, już jest w piecu, proszę panią.
Poczekaj, czy powinniśmy jakieś okrzyki włoskie dawać, żeby było, że to jesteśmy Włochami?
Nie, nie, nie powinniśmy, absolutnie. Powinniśmy siedzieć cicho i być mili dla klientów.
Football, AC Milan, Ferrari, Lamborghini.
Rzecz powiedziałam, że nie trzeba.
Co można, co można?
Niech pani już pójdzie.
Brakuje mi słowa.
Dzień do widzenia, proszę pani. Tak. 9 tych! Trzymaj. Co tutaj trzeba zrobić?
Chwila.
To rób pizzę. Czy chcesz robić tym razem frytki?
Pizza, chwila. Pizza, dobra, robię pizzę, robię pizzę, robię pizzę.
Dobra, to ja robię w takim razie frytki.
Aż się, wiesz co, mój mózg się zawiesił, bo szukałem włoskich słów i tak trochę nie...
A, no wiesz, no jak ktoś nie jest Włochem, powinniśmy poprosić naszego kolegę.
Pyk.
Jeżeli nasz kolega Włoch to ogląda, proszę tego nie oglądać.
<laughs> Dokładnie. Chwila, jeszcze potrzebujemy to i to. Dobra.
Radzisz sobie?
Tak.
Jeżeli potrzebujesz pomocy, daj mi koniecznie znać.
Mhm.
Bo ja już te fryteczki prawie już do siebie dochodzą.
Pyk, pyk.
Czyli jedna, druga już jest zrobiona.
Powinna już być gotowa ta pizza. Halo, halo. Halo, halo, pizzo.
A <laughs> czemu nie wkładaj tej głowy do pieca?
Dobra. Pyk. Pizzeria is closed, dobra.
O nie! A mamy jeszcze kolejnego klienta, czy to jest nasz już ostatni?
Pyk. Nie, to jest ostatni, to jest ostatni.
Dobra, to ty tutaj skończ. To jest zwykła pizza, tylko z sosem i serem, więc chyba nie miałeś żadnych problemów, prawda?
Niech się tylko ta pizza zrobi. Nie, wszystko było w porządku, jak najbardziej.
Dobra. Jak najbardziej. To możesz tutaj dać pani tej, która czeka, pizzę.
I no tylko się musi zrobić.
Coś długo się robi, to musi być w takim razie bardzo dobre.
Dobra. Pyk.
I voilà!
Pyk.
Słuchaj, w takim razie jestem z nas bardzo dumna.
Tada! Mamy pieniążki.
Na pewno, jeżeli szef o tym usłyszy, to da nam kolejny jakiś, nie wiem, wspaniałą restaurację.
Myślę, że kolejny lokal. Może możemy kupić za pieniążki jakiś nowy lokal.
Myślisz?
Zobaczymy.
Też mi się tak wydaje. No ale dobra, ten dzień uważam, że chyba jest zakończony. Co ja jestem strasznie za ten...
Zakończony jak nic. Jestem strasznie głodny. Ja chyba pójdę sobie coś...
Tak. Ale nie tutaj.
Tak.
Pójdziesz sobie do pizzerii obok, prawda?
Dobrze, dobrze, do pizzerii obok. A w międzyczasie, moi drodzy, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, oczywiście strzelcie łapkę w górę. Do zobaczenia w kolejnym filmie i cześć!
I do kolejnej pizzy.